Byłoby super, gdyby nie fakt, że mnie tu w ogóle nie widać. Cześć kocie.
Dzień dobry, witajcie. Tak jak obiecałam w ostatnim filmie z wyprawy nadmorskiej, teraz czas na podsumowanie. Pytacie mnie w komentarzach o wiele rzeczy. A to o opony, a to o licznik, albo o kurtkę. Pomyślałam więc, że zbiorę to wszystko w jeden odcinek i po prostu odpowiem na te pytania. Jednak, żeby nie było za nudno, to podzielę tę opowieść na dwie części i trochę opowiem podczas jesiennej jazdy przez las, ponieważ jest tak pięknie i ciepło, że aż żal było mi po prostu siedzieć tylko w domu i gadać, a drugą część no taką właśnie bardziej domową. Jest dzisiaj tak pięknie, tak ciepło, że naprawdę no nie mogłam usiedzieć w domu i wymyśliłam, że zrobię ten film w takich dwóch częściach. Dla wytrwałych na koniec filmu bonus, zapraszam serdecznie, czyli Czarna Żmija, spotkanie trzeciego stopnia.
Dobrze, że jest po deszczach. Te piaski są takie zwięzłe przez to. 3 na 3 na 9 to 3 na 9. <laughs> Milion kombinacji do wyboru. Piękny, ciepły i słoneczny jesienny dzień. To będzie dobry wstęp do podsumowania. Co by tak jednak nie było, że tylko siedzę i gadam, to trochę też się przejadę. A myślę, że zawsze warto popatrzeć na te cudne widoki i pokontemplować po prostu złotą polską jesień. A w dodatku, ponieważ jestem na Mazurach, no to byłby to już zupełny żal, żebym was nie zabrała chociaż na małą wycieczkę. Choć przyznać muszę, że całkiem to prawdopodobne, że z tych regionów powstanie więcej filmików, bo być może moje życie z tym regionem się zwiąże ciaśniej niż mogłabym to jeszcze parę lat temu podejrzewać. No ale to wszystko jeszcze wyjdzie w praniu i nie chcę uprzedzać faktów.
Jadę do Warchał, miejscowości mocno turystycznej, nieodległej od Warszawy. To jest około, nie wiem ile to jest kilometrów, ale to jest około 2 godzin z Warszawy. W sezonie letnim jest tam mnóstwo turystów i jest tam trochę gwarno, ale to jak pewnie w każdym takim turystycznym regionie na Mazurach. Natomiast poza sezonem robi się tam zupełnie inny nastrój. Moim zdaniem znacznie fajniejszy i po prostu warto. No i jak, jest tutaj mnóstwo fajnych ścieżek, jak widzicie. Są lasy, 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 jeszcze trochę lasów. Pomiędzy tych lasach zatopione błękitne oczka jezior. Jest co jeździć. Są też szutry gravelowe. No jest naprawdę jest co jeździć. Więc warto się tu wybrać. I oto jesteśmy we Warchałach. Coś mi rower piszczy. Wstyd się przyznać, ale skoczyłam na niego łapczywie i szybko i nie sprawdziłam, czy łańcuch przesmarowany. I trochę skrzypie. Trochę obciach, ale trudno. Tutaj w sezonie wakacyjnym wszędzie samochody, w domkach pełno ludzi. Oj, oj, oj. Coś mi boksuje ta oponka. Chyba muszę ją jeszcze raz założyć. Zaraz, zaraz, czy tu jest chyba otwarte?
Powiem Wam, że stan wody w jeziorze jest... Tutaj zawsze była płycizna, ale sięgała trochę dalej. Była ociupinkę jednak głębsza. Zresztą widać, dokąd sięgała woda. Jadę dalej na taki mój ulubiony pomost na drugim jeziorze, to jest jezioro Brajnickie. Może się uda i będzie akurat ten pomost pusty.
Tu jest pięknie, ale jedziemy jeszcze kawałek dalej. Zajęte. Po prostu było zbyt piękne.
Witajcie jeszcze raz. Tak jak obiecałam, w tym filmiku zrobię takie podsumowanie wyprawy. Ale pomyślałam, że zamiast tak drętwo cały czas siedzieć za biurkiem albo gdzieś i gadać, to trochę się przejadę i część tej opowieści wrzucę w trasę po prostu luźną po lasach. Więc pomyślałam, że teraz w tych pięknych okolicznościach przyrody opowiem trochę o sprzęcie, bo po publikacji filmiku pojawiło się kilka pytań. Tutaj sobie spisałam. Pierwsze było o opony. Jechałam na oponach Schwalbe Hurricane. To jest szerokość 42 mm. One po założeniu układają się bardziej jak 40.
Ale jechało mi się na nich super, jestem z nich bardzo zadowolona. To są te opony na drutach, ale nie są aż tak strasznie ciężkie, a są nie za drogie. I naprawdę wygodnie na nich się jeździ, bardzo fajnie znajdowały się właśnie na asfalcie, nie czułam po prostu takiej zmuły, jak to czasem potrafi być, kiedy się jeździ na takich oponach z dość dużymi oporami toczenia. A na piachach i szutrach radziły sobie znakomicie, być może ze względu na to, że miałam dociążony rower, ale no nie miałam żadnego kłopotu, przeniosły mnie bez żadnej wywrotki czy jakiegoś takiego przechylenia przez wszystkie piaszczyste odcinki tej trasy. Nie było ich wiele, ale w paru momentach jednak one były. Zatem uważam, że są bardzo uniwersalne, przystępne cenowo, nie złapałam żadnej gumy, więc myślę, że to są całkiem fajne, rozsądne opony. Tak po prostu, żeby sobie śmigać nie jakoś wyczynowo i sportowo. Dobrze, druga rzecz. Co mamy jeszcze? Mamy pana, który zapytał o uchwyt telefoniczny, bo jak wiecie, Wahoo mi się rozładowało. Zapomniałam, zapauzowałam go na noc i zapomniałam go wyłączyć, on się rozładował. Następnego dnia miał 20%, kawałeczek dnia pociągnął. A potem pechowo zabrałam taki kabelek, ponieważ on ma to stare wejście w mikro USB. Zabrałam kabelek, który wydawało mi się, że nim zawsze ładowałam to Wahoo. Ale to był chyba jakiś trefny kabelek, ponieważ Wahoo absolutnie nie chciało po prostu na tym kabelku się naładować, więc przez resztę wyprawy miałam po prostu nieczynne Wahoo. I posiłkowałam się telefonem. Byłam na to przygotowana po poprzedniej wyprawie, że jednak warto mieć takie wsparcie w telefonie, bo czasem Wahoo gdzieś tam ścieżkę zgubi, albo nie tak poprowadzi, albo chcemy sprawdzić, gdzie jest, nie wiem, na przykład myjnia samochodowa. No i wtedy ten telefon się super przydaje. Więc specjalnie jakby zadbałam o uchwyt dodatkowy, uchwyt firmy Woziński, który miał taką dodatkową gumkę. No teraz te telefony są zwykle duże, tak? Więc jeśli ja go zamontowałam w ten sposób, no to tutaj mogłam tą gumką jeszcze zahaczyć brzegi. Dzięki temu nawet jeśli wyskoczyłby no, z tego uchwytu, to jeszcze był podtrzymywany po prostu przez taką specjalną gumkę, co wydaje mi się rozsądnym zabezpieczeniem w przypadku dzisiejszych ogromnych smartfonów, które też są trochę ciężkie, no bo jeśli decydujemy się na taki z większą baterią, to on na pewno trochę waży. Dobrze, kolejna rzecz to torba Geosmina czy Heosmina.
No, ogromne rozczarowanie. Ja właściwie po raz pierwszy jej użyłam na tej wyprawie w takiej skali, bo gdzieś tam wcześniej robiłam sobie test wokół domu, ładując jakieś kilka drobnych rzeczy. Tym razem no, pojechała ze mną. Postanowiłam w nią właśnie zapakować hamak Lesovika i otul Lesovika, otul light, więc i hamak, i otul raczej to należą do tych produktów lżejszych. Wiozła jeszcze niecałą torebkę ryżu i kartusz 100-gramowy, więc nie był to jakiś potężny ciężar. I właściwie po drugiego dnia po prostu mi spadła. No tak jak będziecie mogli to zobaczyć na filmiku, było to fatalnie wszyte. No po prostu nie wiem, no nie znam się na krawiectwie, ale wydaje mi się, że torba, która ma dźwigać ciężar i ma po prostu dwa punkty do trzymania, ten szew powinien być czymś wzmocniony, a nie po prostu przechodzić tylko przez tam jakąś jedną warstwę troszkę grubszego materiału, no bo po prostu to się wyrwało. Właściwie jednocześnie oba szwy puściły, więc to ewidentnie jest jakiś problem, bo jeszcze żeby jeden puścił, a drugi trzymał, no to może jakieś fabryczne, nie wiem, niedoszycie, coś tam się wydarzyło, ale dwa w jednej chwili po prostu puściły, no to znaczy, że po prostu to jest źle opracowane. Więc nie polecam Wam tego produktu. Myślę, że to jednak ściema. A torba, no nie pamiętam już ile kosztowała, bo kupowałam ją z 2 lata temu, ale na pewno nie należała do jakichś super tanich. Kolejną rzeczą sprzętową, o której chciałam powiedzieć, no to jest to, jak byłyśmy ubrane. W miarę podobnie skomponowałyśmy sobie ciuchy, ponieważ obie jesteśmy zmarzluchami, no to wzięłyśmy tych ubrań więcej, ale w porównaniu z poprzednim rokiem udało mi się super jakby zminimalizować. Wyciągnęłam wnioski z poprzedniej wyprawy, gdzie targałam zdecydowanie za dużo ubrań. W tym roku no to rzeczywiście no, bielizna, kosmetyki, super mi się sprawdzają takie próbki, które po prostu zbieram. Jak jestem w jakimś sklepie czy w aptece, coś kupuję, często dostaję próbkę, na przykład szamponu czy jakiegoś kremu i w ten sposób mogę na przykład na 5 dni zabrać sobie 5 porcji kremu i na przykład 2 saszetki z szamponem, co jest po prostu dużo lżejsze niż nawet malutka buteleczka szamponu, a oczywiście nie zawsze, nie wszędzie no, szampon czy był po prostu na kwaterze. Umówmy się, że nie. Ale o kwaterach i o spaniu będę jeszcze opowiadała. Tak. Ubranie. Aha, merynos. Więc jak skomponowałyśmy nasze ubranie? Ja miałam jedną koszulkę taką z krótkim rękawem techniczną, Miałam merynosa z długim rękawem i właściwie ten merynos no, był super, on wytrzymał te 5 dni. No, powiedzmy, że już po powrocie przesadnie wylewnie się z rodziną nie witałam, <laughs> dopóki się nie przebrałam i nie umyłam, ale było okej, jakby dało radę przejechać i super sobie jednak ten merynos z tym poradził. My też tak jakoś strasznie się tam nie pociłyśmy, jechałyśmy jednak dość lajtowo. Na to wiatrówka, kiedy trochę było ostrzejsze powietrze, ostrzejszy wiatr, to mi się super sprawdził taka kamizelka pikowana. To jest już mój stary zakup z niesławnego sklepu na D, firmy Kalenji. I ta kamizelka, ona jest tutaj po prostu ciepła, więc no przede wszystkim jak jest zimny wiatr, chłodne, ostre powietrze, no to po prostu uderza nas tutaj w klatkę. I właściwie jeśli mam merynosa i wiatrówkę, jeszcze założę na to kamizelkę pikowaną, no to jest już super ciepło. Na wieczory i na jazdę taką wcześnie rano albo późno wieczorem, kiedy już rzeczywiście robiło się chłodno, jeszcze na merynosa i pod wiatrówkę wrzucałam sobie taką bluzę techniczną i to już po prostu było tak ciepło, że matko jedyna, można było jechać całą noc. No i tą kamizelkę oczywiście. Ja tutaj jakoś ją lubię, bo mi tu po prostu zawsze wieje i nie chcę chorować, więc polecam. Buty zabrałam, jak pewnie widzieliście, to były buty Skarpy. Bardzo je lubię, one nie są, są takie uniwersalne, nie są ani za zimne, ani za gorące. Można sobie to wyregulować po prostu skarpetą. Mają twarde podeszwy, więc super się na nich jedzie na platformach. Ten taki gumowany nosek sprawia, że one są wygodne, nawet można gdzieś tam przejść po jakimś wilgotnym terenie. No, bardzo lubię te buty, sprawdzają mi się nie tylko na rowerze, no ale takie obuwie trekkingowe, podejściowe to moim zdaniem dobry pomysł na wyprawę. Nie są może jakieś bardzo tanie, ale to się jakby wyrównuje, bo te buty po prostu można mieć i mieć i mieć i uważam, że są bardzo trwałe. Chyba opowiedziałam to, co najważniejsze, a resztę opowiem Wam może w domu. Chyba tak, chyba w domu. Jadę do domu, zrobię sobie herbatkę i opowiem Wam o reszcie spraw, czyli będzie o tym, ile mnie to kosztowało, jak to było zorganizowane, jak planowałyśmy, czy wytyczałyśmy trasy i takie tam różne rzeczy. Do zobaczenia.
Zobaczcie, jeszcze jagódka została. O, i tu druga.
Te najpiękniejsze, najbardziej atrakcyjne oczywiście jak zawsze są dość niezdrowe.
Dzień dobry, witajcie jeszcze raz w drugiej części tego filmu. Miało być nagrywane w domu, ale w międzyczasie zrobiło się tak pięknie i tak słonecznie, że jest prawie jak latem, jest 20 dzisiaj stopni w słońcu i ciężko mi było w tym domu usiedzieć. Postanowiłam więc zabrać Was do ogrodu. W komentarzach padały pytania o kurtkę. Kurtka, którą zabieram na wszystkie wyjazdy, a także którą używam na co dzień, nie tylko w okolicznościach rowerowych. To kurtka firmy, zaraz, jaka to jest firma? Firmy Marmot. Model napiszę Wam tutaj na dole, dokładnie sprawdzę. Jest naprawdę super, dość dobrze oddycha, może nie tak dobrze jak Goratex, ale jednocześnie nie kosztuje tyle, ile kosztowałaby Goratexowa kurtka. Ale oddycha naprawdę przyzwoicie i dobrze chroni przed wiatrem i przed deszczem. Ma tutaj te rozpinania pod rękawami, co rzeczywiście się przydaje, bo no nawet na tej wyprawie po prostu było mi gorąco, więc tutaj się trochę mogłam zwentylować. I ta kurtka jest super. Ja mam taką i kupiłam taką dla taty, też zieloną, tylko trochę innym odcieniu i oboje jesteśmy zadowoleni z tego modelu, więc bardzo Wam polecam, bo się sprawdza. Mam ją już drugi albo trzeci rok, więc tyle o kurtce. Pytaliście też czasami o noclegi, więc może do kosztów przejdę na końcu. Istotną informacją jest to, że nie planowałyśmy mniej więcej, gdzie będziemy spały. Po prostu wsiadałyśmy na rower, jechałyśmy tyle, ile nam pasowało, ile czułyśmy, że mamy siły i ile nas fantazja poniosła. Były takie dni, że robiłyśmy mniej niż planowałyśmy i były takie dni, że jechało nam się świetnie, jechałyśmy właściwie dopóki się nie zrobiło ciemno i nie poczułyśmy jakiegoś dyskomfortu z tego powodu, że jest już ciemno i jedziemy na przykład przez las. Zwykle około godziny 17, 18 tam wytyczałyśmy sobie mniej więcej miejsce, do którego chcemy dojechać i szukałyśmy noclegu na Bookingu, ale szukałyśmy tego noclegu na Bookingu, a potem szukałyśmy adresu tego miejsca po prostu w sieci i dzwoniłyśmy bezpośrednio, ponieważ no, zawsze łatwiej się dogadać z właścicielem, a co ważne, co przede wszystkim dla nas było ważne, nie wszędzie na Bookingu była podana informacja o tym, czy rowery można bezpiecznie zostawić wewnątrz, czy w miejscu, które jest zamknięte. A było to dla nas ważne, więc zawsze starałyśmy się dotrzeć po prostu telefonicznie do właściciela czy właścicielki i zapytać o to, czy możemy zostawić rowery w pokoju albo w jakimś zamkniętym, bezpiecznym pomieszczeniu.
No i właściwie w większości przypadków to było możliwe. Ceny noclegów są oczywiście różne, to zależy od tego, jaki standard będziecie chcieli. Natomiast jeśli nastawiacie się po prostu na to, żeby się przespać i w miarę szybko rano wstać <laughs> i ruszać dalej, i żeby po prostu było czysto, schludnie i bezpiecznie dla rowerów, my miałyśmy mniej więcej takie właśnie priorytety, no to te ceny się kształtują od jakichś 150 do 200 zł. Nam się tak udawało mniej więcej z jakichś 150-160 zł za nocleg mniej więcej wydawać. Wydałyśmy na to około 280 zł. Pociąg z Warszawy z rowerem dla jednej osoby to koszt około lekko ponad 150 zł. Zatem w dwie strony należy założyć, że to jest lekko ponad 300 zł dla jednej osoby. No więc ten koszt takich wydatków koniecznych, no to jest po prostu 300 plus 280, no zaokrąglmy 600 zł. 600 zł kosztuje taka pięciodniowa wyprawa, plus oczywiście jedzenie i które się kupuje gdzieś tam po drodze, no to już to też zależy, ile kto je i co kto lubi jeść. To też jakby determinuje tą cenę, ale też można sobie to dobrać do siebie. To taki koszt, wydaje mi się, że to jest no, fajny, tani wypad na kilka dni. Można zresetować głowę i trochę pokręcić. To jest bezcenne. Wydaje mi się, że wrzesień jest na to fantastycznym miesiącem. Jest wciąż ciepło, robi się pięknie, ta zieleń nabiera takiej przestrzeni kolorystycznej, jest taka bogata, a jednocześnie jakby tych ludzi już jest mniej. Nie ma też problemu z kwaterami. Część z nich po prostu jest pusta i ludzie chętnie zgadzają się na to, że można się przespać jedną noc, bo tak to czasami to jest problem, że jedna noc powiedzmy nie jest jakaś może bardzo atrakcyjna dla właścicieli agroturystyk. A rower spisał się fantastycznie. No, właściwie nie miałam żadnych zastrzeżeń do roweru. Używałyśmy obie wosku Momum i gdzieś tak drugiego dnia musiałyśmy ten rower przesmarować. I potem ja przesmarowałam sobie jeszcze po dobie, nie wiem jak Justyna, ale po prostu jechałyśmy przez błota, trochę padało i nie chciałam, żeby mi po prostu łańcuch piszczał. Więc tutaj jakby Momum się sprawdził. Lubię na nim jeździć, nie brudzi, napęd fajnie wygląda. Takim elementem, o którym nic nie wspomniałam, a który był bagażnik, który kupiłam specjalnie z myślą o tej wyprawie, po to, żeby podtrzymywał torbę Jackpacka. W tym roku udało się nam bez problemów z Jackpackiem, nie opadał.
Myślę, że Justyna po prostu już się wyspecjalizowała w podpinaniu tej torby. No a ja miałam ten mikrobagażnik, więc bardzo mi on pomagał, stabilizował mi właściwie cały bagaż. W ogóle się tym nie przejmowałam. Bagażnik był firmy, której nie pamiętam teraz nazwy, więc poszukam sobie w internecie i tu Wam zaraz napiszę. Kupiłam go na OLX-ie jako używany i jestem z niego ogromnie zadowolona. Bardzo pasuje pod felta, myślę, że pasuje też pod inne gravele. Jest lekki, zgrabny, dobrze wygląda. Jak najbardziej, jak najbardziej polecam. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, ponieważ jestem zachwycona tym czymś. <laughs> Zaraz powiem, o co chodzi. Dostałam to w prezencie od taty i rzeczywiście się sprawdziło. Już zabieram kamerę i pokażę Wam, o co chodzi. Tu jest taka super nakładka. Chodzi o tą część. To jest taka gumowa nakładka na korbę. Jak widzicie, już jest trochę porysowana, więc tak naprawdę gdyby nie ta nakładka, to porysowana byłaby korba. Ta nakładka oczywiście jest świetnym rozwiązaniem dla wszystkich, bo pozwala chronić sprzęt przed zarysowaniami, przed zniszczeniem. Ale jest szczególnie przydatna dla takich ludzi jak ja, którym na przykład czasami może brakować siły, żeby przenieść ten rower zgrabnie po schodach w niekończących się korytarzach w PKP. Jeśli nie macie czasem siły przenosić ostrożnie, z pietyzmem i uważnie roweru, a to często oznacza powoli, no to często go się ściąga albo jakoś tam trochę przesuwa. W takich sytuacjach często można korbą zahaczyć o schodek czy o jakiś element. No i ona się po prostu rysuje. No tutaj już widać, że są zarysowania. I gdyby nie to, no to pewnie po prostu miałabym zniszczoną korbę. A tak to, o, tu jest nazwa i drobna rzecz, prawie tego nie widać, a jednak takie newralgiczne miejsce chroni. Jestem z tego super zadowolona. Jest jeszcze jedna ważna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę, ponieważ PKP no, wymaga od rowerzystów, jest bardzo wiele, jest takie surowe, ten rower trzeba wieszać, te panie przychodzą, są jakieś takie nerwowe. Natomiast jakość tych haków do podwieszania rowerów jest różna. I niestety tutaj właśnie szczęście no, jest to naklejka, ale jest to zniszczona obręcz, no, praktycznie nowa obręcz, która tutaj już dostała pierwszego szlifa. No i to się stało właśnie w pociągu z Gdyni do Helu.
Jeszcze jest jedna sprawa, to są pociągi. Warto mieć te bilety wcześniej. W sezonie to też jest taki argument za tym, żeby nie podróżować w sezonie, ponieważ jest bardzo wielu rowerzystów. Pociągi są zapchane, tam dochodzi do jakichś takich nerwowych sytuacji, że często rowerzyści są wypraszani, czasami możecie mieć bilet, a może się okazać, że ktoś z tym rowerem jest na waszym miejscu, więc trzeba dochodzić i no, jest ciasno, no, powstają nerwowe sytuacje. Pod tym względem zdecydowanie wrzesień jest lepszy. No dobrze, dziękuję Wam bardzo za uwagę, za kolejny wspólny odcinek. Zapraszam Was do pozostania na moim kanale. Dziękuję także wszystkim tym, którzy mnie wspierają na Patronite. To dla mnie bardzo ważne. Dzięki Wam między innymi mogłam sobie kupić kamerkę Sony ZV-1. To było moje marzenie. Dziękuję Wam, że pomogliście mi je spełnić. Wy, moja rodzina i trochę moich oszczędności razem złożyło się na efekt w postaci tej super kamerki. I dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają mnie na kanale, subskrybują, lajkują. Jeśli lubicie to, co dla Was przygotowywuję, będę Wam bardzo wdzięczna za pozostanie na moim kanale, za subskrypcję, za lajki, za udostępnianie i za wsparcie na Patronite także. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że tym razem wyruszę w jakąś trasę. Bardzo bym chciała. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa, pa. I obiecany bonus, czyli czarna żmija. Prawie ją rozjechałam, szukając nowych tras na Mazurach. Myślałam, że to padalec i chciałam go zrzucić z drogi, po której po prostu czasami jeździły tiry z drewnem. Żmija jednak dość szybko wyprowadziła mnie z błędu.